Siema, siema, dzisiaj Liga Europy i Liga Konferencji, także oczywiście lecimy dalej, to już jest czternasty dzień w marcu, typowania dzień w dzień, bo na tym polega Andrzejowa misja czy Andrzejowy survival, jak zwał, tak zwał. Dzisiaj na Go Plus Becie się bawimy, bo Go Plus Bet ma dla was wszystkich specjalną, dodatkową promocję na mecz Liverpoolu. No i o co tutaj chodzi? Już tłumaczę. Przede wszystkim oczywiście oferta jest skierowana do wszystkich nowych użytkowników, do tych, którzy jeszcze nie mają tam konta, więc możesz takie założyć, możesz to zrobić z naszego linku, który będzie się znajdował nie gdzie indziej, jak w pierwszym komentarzu tego filmu. No i następnie trzeba wpłacić minimum sześć dyszek i zagrać dokładnie za dwa złote z salda depozytowego na to, że Liverpool dzisiaj wygra ze Spartą Praga. Oczywiście przy zakładaniu konta trzeba jeszcze potwierdzić zgody marketingowe. No i również trzeba pamiętać, że pierwszy depozyt to jest jakby nie patrzeć promocja nominalna jeszcze, czyli podwojonko, aż do trzech stów. Także możesz sobie wpłacić trzy stówki, również tutaj wtedy zapisujesz się do promocji na Liverpool, grasz za dokładnie dwa złote z salda depozytowego na to, że Liverpool wygra. Jeżeli Liverpool wygra, no to w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin dostajesz dodatkowe dwie stówki. Tak to dzisiaj wygląda, można zgarnąć dodatkowo yy, kasiorkę dzisiaj na granie. No i jeszcze raz, jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to odsyłam do yy, pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link, a my lecimy jeszcze z konkursem. Dzisiaj oczywiście, jak się bawimy na Go Plus Becie, no to kasiora będzie też na Go Plus Becie do zgarnięcia. Dwie dyszki, dwie dyszki konkretnie. I co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapa w górę standard. Subskrypcja standard, no dwie bardzo proste sprawy, nie ma chyba nic prostszego na całym świecie. I w komentarzu typujemy dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Atalantą a Sportingiem. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Tutaj ewentualna dogrywka się nie liczy. I komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Go Plus Bet nie biorą udziału w zabawie. Lecimy. Wczorajszy kupon? No nie poszło. Nie poszło, troszkę na fantazji był. Jednak gdzieś tutaj te zaplecza największych lig nie idą mi dobrze. No i ten Barella. Barella jeden, jeden odbiór zaliczył, także no dobra. Nie poszło. <laughs> Nie poszło, ale dlatego grałem za pięć dyszek, bo wczoraj był bardzo ciężki dzień. Statystyki, no i lecimy dzisiaj. Lecimy z dzisiejszym dniem. Dzisiaj, już wam, wam mogę zdradzić, że będę grał nieco grubiej. No i zaglądam do takich oto spotkań jak Slavia Praga, A C Milan. Może Ameryki nie, odczu, nie odkryję, ale stawiam tutaj na B T T S A. Slavia na wyjeździe w dziesiątkę strzeliła Milanowi dwie bramki. Generalnie tamten mecz zakończył się wygraną Milanu cztery do dwóch. U siebie na pewno nie odpuszczą, na pewno nie odpuszczą, wcale się nie zdziwię, jak tutaj e, pierwsi napoczną ten mecz i jako pierwsi tutaj strzelą gola. No, oni są zawsze groźni na własnym obiekcie, na cztery do dwóch, umówmy się, taki, e, taki wynik wywieziony z Milanu e, przy czerwonej kartce absolutnie nie odbiera im jeszcze nadziei na awans. Milan Jak to Milan, myślę, że tutaj też straci co najmniej jedną bramkę, a od siebie w ofensywie jak najbardziej będą mogli coś dołożyć. No i dobra, Liverpool, Sparta, Praga. Czekaj, Sparta? To tam była Slavia. <laughs> Kurde, dwie drużyny ze, z, dzisiaj z, Par-, z Pragi gram. Także bardzo ciekawie. Ja tutaj idę w kartki. Wiadomo, tych underów nie lubię, ale ostatnio mi fajnie tutaj underek siadł w derbach, nie derbach, Manchester z Liverpoolem grał. I teraz gram tutaj poniżej trzy i pół liczba punktów kartkowych. Wydaje mi się, że tutaj pięć do jednego w pierwszym spotkaniu kompletnie rozstrzyga kwestię awansu. No i po prostu to będzie taki mecz, żeby go dograć. Pewnie Klopp tutaj będzie rotował, no bo ma już taką możliwość przy pięć do jednego. Ale nie spodziewam się jakby tutaj jakiegoś zabija, zamordyzmu o wynik. W pierwszym spotkaniu, gdzie jeszcze tutaj kwestia mogła być nierozstrzygnięta, chociaż tutaj Liverpool walił bramki jak szalony, no to dwie kartki były tylko i obie o-, o-, obejrzała ekipa z Pragi. Co więcej, sędzią tego spotkania będzie Artur Soares Dias, który sędziuje głównie Portugalię, portugalskie ligi, no i tam rzeczywiście jest overowy, ale jak spojrzymy na Ligę Mistrzów UEFA, no to tutaj sędziował trzy mecze i maksymalnie pokazał trzy kartki. Trzy, dwie, trzy kartki. No to tutaj jest rzeczywiście w europejskich pucharach mocno underowe. Także tak jak mówiłem, zamknięte już spotkanie dawno, nie spodziewam się tutaj wielkiego zamordyzmu na boisku. Za sto pięćdziesiąt złotych dzisiaj, bo wydaje mi się, że to jest w porządku kupon. Klikam zagraj. No i dwie stówki mogą wrócić. Mam nadzieję, że to się uda. Trzymajcie kciuki, ja trzymam kciuki za wasze kupony. No i mnóstwo emocji. Dzisiaj jeszcze generalnie live'isko odpalane o piętnastej, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, gorąco zachęcam. Tymczasem adios compadros, widzimy się po południu.